No i stało się! Dostaliśmy kolejny snapshot dla wersji Minecrafta 1.21.2, a w nim całą zawartość dropu zapowiedzianego ostatnio na Mineconie. Może wydawać się to bez sensu, bo skoro to ma być zapewne kolejna aktualizacja, to dlaczego niby 1.21.2? O tym porozmawiam za chwilę, a tuż po tym zaprezentuję wam nowy biom, jakim są blade ogrody, moba, który na nas tam czeka, czyli Creaking, a także wiele bloków, jakie w tym snapshocie dodano. Dla zasięgu zostaw proszę łapkę w górę i jeśli to nie problem, zasubskrybuj kanał, dzięki czemu zawsze będziesz na bieżąco z aktualizacjami naszego kochanego Minecrafta. Zapraszam do oglądania. Omówmy na początku numer wersji. Oficjalnie jest to snapshot dla wersji 1.21.2, ale zawiera funkcje eksperymentalne w postaci nadchodzącej kolejnej aktualizacji. Nadchodzące Bundles and Bravery, dodające hardcore na Bedrocku i w końcu pozwalający nam mieć normalnie sakiewki dostępne w grze od wersji 1.17, to właśnie 1.21.2. Wkrótce zapewne zostanie oficjalnie wydane. To, co mamy ukryte w eksperymentach, to najpewniej będzie 1.22. Owszem, jest to drop, a poprzedni w postaci Armored Paths, dodający warianty wilków i pancerniki, był jako poprawkowa wersja pod numerkiem 1.20.5. Jednak od tamtej pory zmienił się sposób wydawania aktualizacji i dropy niejako zastąpią nam normalne update'y, a co za tym idzie, dla dropów będziemy mieć zapewne dedykowane tło w menu oraz sam numer aktualizacji również będzie się zmieniał. Podpytując Gnembona, czy dropy będą pod wersjami, czy numer będzie się zmieniał, zasugerował na czacie, że sam nie wie. Dlatego póki kwestia się nie wyklaruje, będę oznaczał to jako snapshoty do 1.22. Nim przejdziemy do omawiania zmian z tego snapshota, pozwolę sobie przytoczyć najciekawsze zmiany z poprzedniego, którego przeglądu ze względu na jego mały rozmiar się nie doczekaliście. Sakiewki nie są już częścią funkcji eksperymentalnej, przez co stały się normalnie dostępne w grze. Oficjalnie trafią do niej w wersji 1.21.2, czyli Bundles and Bravery. Wyświetlanie przedmiotów w interfejsie zostało poprawione. Slot, z którym wchodzimy w interakcję, zostaje podświetlony. Wcześniej rzeczy znajdowały się pod ów podświetleniem, teraz są na nim, przez co całość prezentuje się zdecydowanie ciekawiej i przede wszystkim czytelniej. Zatem, by móc korzystać z nowych rzeczy w funkcjach eksperymentalnych, należy przełączyć Winter Drop. To oczywiście sugeruje przybliżony termin planowanego wydania tej mniejszej aktualizacji. To dobry moment, by na chwilę zatrzymać się przy kwestii nowego systemu wydawania nowości. Kolejny minecon ma być w pierwszej połowie 2025 roku.
Najpewniej odbędzie się równo pół roku po poprzednim, czyli z końcem marca i początkiem kwietnia. Dopiero tam poznamy kolejną nową zawartość. Wszystko wskazuje na to, że tak jak mają odbywać się dwa Minecony rocznie, tak też dwa takie mniejsze dropy powinniśmy dostawać. Osobiście nie spodziewałbym się innych z faktycznie nową zawartością poza tymi dwoma przypadkami. Kolejna aktualizacja zapewne też zostanie wydana w okresie przedwakacyjnym, czyli w skrócie dwa dropy rocznie, jeden na wakacje, drugi na święta. Czasem jest szansa na większą aktualizację, na przykład w ramach oczekiwanego przez prawdopodobnie miliony od lat End Update. Zacznijmy zatem od nowego biomu, jakim jest Blady Ogród, będący wariantem dodanego 11 lat temu ciemnego lasu. Choć nazwa może wskazywać na bujną i bogatą roślinność, to bynajmniej takowej tutaj nie znajdziemy. Nie pojawiają się tutaj absolutnie żadne kwiaty, jedynie blade dęby ze zwisającym mchem, trawa z wariantem wysokim, nowy mech i to tyle. Nie pojawiają się tutaj żadne moby pasywne typu zwierzęta, jednak w nocy bez problemu znajdziemy tutaj wrogie moby. Nadaje temu cudownego klimatu. Podobnie jest z kolorem nieba w dzień, który na tym biomie staje się szarawe. Wizualia to jedno, ale również ogromny klimat robią dźwięki na tym biomie. Najciekawsze w tym jest to, iż biom nie ma absolutnie żadnych swoich dźwięków. Cała sztuczka polega na tym, że tajemnicze dźwięki, jakie słyszymy, pochodzą od wiszącego mchu podczepionego do bladych dębowych bloków, kłód albo do bladych dębowych liści. Do tego wszystkiego przejdziemy za chwilkę. Dźwięki przypominają skrzypienie i trzaskanie drewna i trzeba przyznać, robią klimat temu miejscu. Omówmy drzewa. Są to dokładnie te same drzewa co w ciemnym lesie, ale składające się z innych bloków z dodatkiem wiszącego mchu. Jako że jest to oficjalnie wariant, nie powinniśmy spodziewać się zmian jego kształtu, choć widać po stronie z feedbackiem, iż sugestia, aby zmienić kształt drzew, cieszy się relatywnie dużym powodzeniem. Sam bym był za tym, gdyż jestem fanem tego, że każde niemal drzewo ma swój unikalny kształt. Blady dąb ma swoje sadzonki, które to oczywiście możemy wsadzić do doniczki. By wyrosnąć duże drzewo, musimy ustawić je w konfiguracji 2 na 2. Oprócz samego drzewa z wiszącym mchem, bloki podłoża w pobliżu podmienione zostaną na blady mech z jego warstwami, a także trawą. Co ciekawe, nie dzieje się to zawsze.
Omówmy nowe warianty kolorystyczne drewna. Oczywiście otrzymaliśmy drewno głównie w postaci kłód, które to można przerobić na blok kory, a te oba da się okorować, przez co dostajemy ładne, jasne bloki. Dalej mamy deski, schodki, półbloki, płotki oraz furtki. Są to rzeczy naprawdę ładne, z dużym potencjałem, które mocno przydadzą się ogromnej liczbie budowniczych. Kolor mi się podoba, ale nie ukrywam, ucieszyłbym się, gdyby lekko dało się je wybielić. Kolorystyka tego wpada w lekki róż, co widzicie na tym porównaniu. Po lewej macie deski wiśniowe, zaś po prawej moją interpretację białych desek. Po środku oryginalne deski z dzisiejszego snapshota. Jeśli podobają Ci się bielsze deski, możesz oddać głos na stronie Mojangu, gdzie przyjmują opinie od graczy i kto wie, być może te się w przyszłości lekko zmienią. Zaś jeśli wolisz te, które są tutaj, absolutnie udziału w tym głosowaniu nie bierz. Kolejne są drzwi i trapdory, które to dla każdego innego rodzaju surowca czy drewna mają unikalny wzór i nie inaczej jest tym razem. Niewątpliwie wpadną w gust niejednego gracza. Pozostały nam jeszcze płytki naciskowe, guziki, tabliczki zwykłe i wiszące, a także łódka zwykła i w wariancie ze skrzynką. Wisząca tabliczka się wyróżnia i jest szarawa, a to dlatego, że twórcy przypadkiem wrzucili starą wersję kolorystyczną drewna i nie podmienili na nowszą w przypadku tego przedmiotu. Liście z drzewa, podobnie jak azaliowe czy wiśniowe, mają swój unikalny, niemożliwy do dostosowania na innym biomie kolor. Oznacza to, że nawet jeśli drzewko wyrośnie na biomie z jaskrawym kolorem trawy, liście wciąż będą szarawe. Oczywiście, rozwalając je, możemy pozyskać sadzonkę z domyślną szansą 5%. Blady mech de facto jest tym samym co zwykły, ale w innym kolorze. Tak samo jak tamten, rozprzestrzenia się na niektórych blokach po użyciu mączki kostnej. Inaczej ma się sprawa z warstwami, gdyż te, jeżeli obok znajduje się blok, będą powodowały, iż na boku tegoż bloku pojawi się narośl. Jeśli bloki są dwa lub więcej, jest szansa, że ta narośl będzie miała dwie kratki wysokości. Natomiast w przypadku, jeśli nie podoba nam się dwukratkowa narośl, możemy ją zniszczyć. Użycie mączki kostnej powoduje wzrost tejże narośli. Warstwy możemy wytworzyć z użycia dwóch bloków bladego mchu, wtedy dostaniemy 3 sztuki warstw. Trochę inaczej wygląda kwestia wiszącego mchu. Tego nie możemy ani wykraftować i nie wyrośnie też sam z siebie, co nie znaczy, że nie możemy go farmić. Wystarczy użyć mączki kostnej, wtedy ten wzrośnie o jedną kratkę. Każdy rodzaj mchu, nawet ten wiszący, możemy wydobyć wszystkim, łącznie z łapką. Obecnie użycie motyki tego nie przyspiesza, jednak zapewne wkrótce to zostanie zmienione.
Mamy też w snapshocie nowego moba, a jest nim blok serca Creakinga. O co chodzi? Już tłumaczę. Jak wyjaśnił na moim live'ie Gnembon, czyli jeden z deweloperów Mojangu, blok jest tak naprawdę mobem, zaś Creaking to tak jakby fantomy tegoż bloku. Ale omówienie zaczniemy od serca. Pojawia się pośród bloków jasnego dębu w tylko wygenerowanych drzewach. Te wyrośnięte z sadzonek niestety nie mają szans na taki blok. Zebrać można go tylko przy pomocy narzędzi z Silk Touchem, choć najwydajniejsza oczywiście będzie siekierka. Blok jest możliwy do ustawienia w różnych orientacjach, tak jak zwykłe kłody. Jeśli słojami z góry i z dołu będzie stykał się ze słojami bloków bladego dębu z możliwym wariantem okorowanym, zmieni swoją teksturkę na pomarańczową, co oznacza jego aktywność. Wówczas będzie mógł w nocy zespawnować się sam mob, jakim jest Creaking. Jego spawn zależny jest od pory dnia, a nie od poziomu światła. Pojawia się tylko w nocy i gdy robi się dzień, znika. Gdy się pojawi, zobaczymy jego oczy. Te staną się widoczne w ciemności wtedy, gdy Creaking nas zlokalizuje, a to oznacza, że będzie nas gonił. Mob goni i atakuje nas tylko wtedy, gdy na niego nie patrzymy. Jeśli znajdzie się w zasięgu naszego wzroku, zastyga niczym posąg. Co ciekawe, noszenie dyni powoduje, że nawet patrząc na niego, ten będzie do nas podążał. Nie możemy go zabić w standardowy sposób. Próba bicia nic mu nie zrobi, jedynie wydzieli cząsteczki wskazujące na jego serce. Ważną mechaniką jest to, że jedno serce jest bezpośrednio połączone z samym mobem. Zniszczenie bloku to jedyna metoda na zabicie tego potwora. Inaczej się nie da, albowiem ten jest odporny na lawę, czy nawet na tak mocną rzecz jak wybuchy TNT. I tak, próba zabicia go buzdyganem także zakończy się niepowodzeniem. Niestety, mob po zniszczeniu bloku nic nie wyrzuca, ani nie ma swojego dropu, nawet nie rzuci expa. Co ciekawe, do postępu Monster Hunter ten się zalicza, ale postęp zdobędziemy tylko poprzez zniszczenie bloku serca. Do tego ten ma swój arbitralny obszar, w którym atakuje, a mianowicie do 32 kratek od swojego bloku serca. Dalej nie pójdzie, jakby była przed nim niewidzialna ściana. Jeśli chodzi o zadawane obrażenia, te są mizerne, zwłaszcza jak jesteśmy dobrze uzbrojeni. Pomimo że mob atakuje tylko graczy, wszyscy illagerzy się go boją. Kilka ciekawostek o mobie. Ten zespawnowany przez blok oraz przez jajko spawnujące to dwa różne moby. Nawet klikając na tego naturalnego scrollem nie dostaniemy jego jaja. Tego z jaja możemy zabić na hita. Zabija go jakiekolwiek obrażenie, gdyż ma tylko jeden punkt zdrowia.
Mob nie wejdzie do łódki, a także ten naturalny nie przejdzie przez portal do Netheru czy Endu. Mob z jaja nie znika w dzień. Po przeładowaniu chunków, na przykład poprzez wyjście ze świata, naturalny zniknie, nawet po nazwaniu go name tagiem, jednak spokojnie, po powrocie pojawi się natychmiast kolejny w pobliżu, zaś ten z jaja będzie istniał dalej bez problemu. Blok serca i Creaking wydzielają swoje indywidualne dźwięki. Blok wtedy, gdy jest aktywny, czyli będący otoczony ze wszystkich stron blokami kłody. A także mamy wiele innych indywidualnych dźwięków. Poza funkcjami eksperymentalnymi w opcjach dostępności pojawiła się nowa opcja, pozwalająca dostosować nam kontur o wysokim kontraście. Bardzo przydatna rzecz na blokach o ciemnej teksturze, gdzie było to bardzo słabo widoczne. I na dzisiaj to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że przegląd, jak i sam snapshot Wam bardzo się spodobały i przypadły do gustu. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!